Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki luźniejszy dzień z domu, a to dlatego, że dzisiaj mamy dzień nagrywek do Q&A, więc dzisiaj nigdzie nie wybieramy się, tylko będziemy nagrywać Q&A i od razu zobaczycie, jak to wszystko wygląda, jak się do tego przygotowujemy. Nie przedłużam, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. Taki oto mamy statyw na aparat. Przenosimy go tam, gdzie będzie stała kamera. Planuję, żeby stała tutaj pod oknem. Tutaj może, niech stoi. Tu będzie stała kamera. Tu zaraz sobie krzesło przestawimy. I tak to będzie wyglądać. Aha, jeszcze softbox. A Patrycja się szykuje do nagrywek. Teraz włosy, potem makijaż. Pokaż się widzom do kamery, jak wyglądasz przy przygotowaniach do wielkich nagrań.
Włosów nie prostowałam, ale są całkiem proste, nawet nie są prostowane prostownicą ogólnie.
No nie, nie są prostowane, a są nawet proste. W rozpuszczonych ci lepiej. Właśnie możecie napisać w komentarzach, jak się wam podoba Patrycja w prostych włosach, a jak się wam podoba w spiętych. W których bardziej się wam podoba. Bo mnie bardziej w prostych.
I też się zastanawiam nad kolorem włosów i jaki kolor włosów by mi pasował, też można prosić w komentarzu o opinię. To jestem ciekawa.
O właśnie, to jeszcze piszcie, jaki kolor włosów Patrycji proponujecie.
Czy to blond, brązowy, czy czarny na przykład.
Czy na przykład czarny. Albo czerwony, też niektórzy tak robią.
Tylko czerwony akurat nie jest w moim stylu.
<laughs> No mnie by się też czerwony nie podobał. A tak się prezentują róże, które Patrycja dostała na urodziny po tygodniu. Jak na moje oko, to one się naprawdę ładnie prezentują. Naprawdę ładnie, jakby dopiero co były dane. Jakby dopiero co były kupione, znaczy się. Ładnie. A tak u nas pogoda za oknem. Więc nic ciekawego. Więc nawet i dobrze, że nie wychodzimy nigdzie. Makijaż teraz.
No, tylko pewne rzeczy do makijażu jeszcze tak do końca nie mam wszystkiego, ale musiałam coś jeszcze dokupić, no.
No bo się przeterminowały i trzeba było wyrzucić. Trzeba będzie kupić.
Jakiś podkład już mam. Jakąś kredkę do oczu mam.
A dzisiaj niedziela i się nie kupi.
Dokładnie. Jeszcze mam jakąś fajną pomadkę różową, to mi się też podoba. No i kolejna pomadka i takie do brwi, fajne też.
No. A pudełko zestawu, które dostało się chyba w 22?
W 23 rok temu.
23.
Duos.
O, a tutaj ja. Proszę bardzo, z kamerą nagrywam.
I tu jeszcze ma, a to są ogólnie takie, no, do pudru, do cieni i tak dalej.
Pędzelki.
No i to są jakieś peelingi do twarzy, ciała, no. I krem do twarzy. No i obecnie tyle mam.
Będzie więcej, tylko trzeba kupić.
No.
A tak wygląda Patrycja z makijażem.
Jeszcze będzie zrobione jeszcze pomadką jeszcze na sam koniec.
Pomadka.
Tą czy tą? Chyba się najbardziej tą wolę. To jest taka ala szminka to.
To weź. Ja tam nie wiem, ja się nie znam na tym.
Facet. <laughs> Wiadomo.
Czemu wiadomo?
Wiadomo, że jesteś facetem, nie kobietą.
No, że jestem facetem wiadomo, ale czemu wiadomo, że się od razu nie znam?
Nie wiem, czy znaczy nie, to nie wiem. To pomadka szminka taka. Ładny kolor, nie taki nie wiem, róż.
Ładny, z firmy Rituals.
I tu ładny.
Żeby nie było, nie jest to płatna promocja. Rituals nam nie zapłacił za to, że reklamujemy. Po prostu używamy. Po prostu Patrycja używa tych kosmetyków i dlatego mówimy, co to jest.
Taki efekt końcowy się wam podoba.
Właśnie, napiszcie w komentarzu, czy się wam podoba. Tak wygląda Patrycja gotowa do nagrywania. W całej okazałości jeszcze zobaczycie w Q&A. A ja teraz idę po krzesła i działamy. Softbox stoi, podłączony do telewizora, żeby miał zasilanie na USB. A tutaj takie ciasto oto mamy, które będziemy jedli dzisiaj do kawy. A tutaj się gotuje woda na kawę. A tu koło ciasta mój świąteczny ulubiony kubeczek, który dzisiaj mi się tak spodobał. A więc oficjalnie chyba można zacząć vlogmas, nie?
A ja mam taki. Też fajny. Z takimi sercami.
Z sercami, więc oficjalnie można zacząć walentynki. Tak szczerze to vlogmas już niedługo. Więc niedługo będziemy nagrywać, niedługo będziemy ubierać choinkę. Właściwie mógłby już być ten okres, ja lubię te okresy świąteczne. Fajnie się ogólnie spędza to rodzinnie i fajnie się to nagrywa. Tutaj Q&A się już eksportuje na komputer. W takim programie montuję, aby ktoś był ciekawy, to to jest CapCut. W wersji nie Pro, tylko tej zwykłej, ale planuję zakup Pro, bo jest więcej opcji tam do wyboru. No i kubeczek, który widzieliście, już pusty, który widzieliście w Q&A. Bo teraz jak to oglądacie, to już jest po Q&A. A tutaj nasza kolacja. Hot dog, Jakiej to firmy? Nie wiem.
I jemy.
Jemy.
Musztarda do tego.
Tak i my będziemy jeść.
Musztarda do tego, no tutaj musztarda.
Develey, a i prażona cebulka.
Prażona cebulka. I parówka.
I parówka, fajny. Hot dog z Biedronki?
Z Biedronki.
Z Biedronki.
Coś takiego, taka bułeczka.
O którą pytaliście w Q&A. Więc macie przykład, proszę bardzo, jest hot dog z Biedronki. Idzie.
Idzie do mikrofali, nie wiem, czy to trzeba polać już wcześniej, czy to po prostu jak już będzie gotowe polać i posypać cebulką prażoną.
Nie, chyba jak będzie gotowy dopiero. No, jak będzie gotowy dopiero.
Pierwszy hot dog idzie do mikrofali. Na ileś tam sekund muszę zobaczyć na ile dokładnie.
Nie wiem. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!